Serdecznie na kanale Fit Farmer. Temat na dziś to będą krowy mleczne, które zresztą mamy w gospodarstwie i jest ich około dwieście sztuk. No i co ja chciałem powiedzieć i poruszyć w dzisiejszym odcinku, a mianowicie zastanawia mnie jeden temat i to jest bardzo ciekawy temat, a mianowicie chodzi tutaj o wydajność mleczną. No i teraz tak sobie kminię i ja, i ojciec, i wielu innych rolników pewnie też kmini, jakim cudem to się dzieje, że na przykład gdzieś tam słyszymy, że w gospodarstwie, na jakimś tam gospodarstwie jest wydajność mleczna siedemnaście tysięcy litrów albo dziewiętnaście tysięcy litrów. Tak sobie myślę, mówię, ja mam około z ojcem dziewięć tysięcy litrów wydajność. Mamy prowadzone tam, jakby jesteśmy pod oceną federacji. No i w związku z tym, że jesteśmy pod oceną federacji, no to mamy wyniki, mamy skład białka, mamy tłuszcz, mamy wszystko, mamy bakterie, nie bakterie, to też z mleczarni przychodzą wyniki, wydruki i różnego rodzaju inne rzeczy. No i teraz tak, yy, do pewnego pułapu ta opłacalność ma jeszcze jakiś moim zdaniem zdrowy sens. No bo tak, mamy te dziewięć tysięcy my, nie? dziewięć tysięcy od sztuki mamy mniej więcej, tam osiem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Taki mieliśmy wynik, jak na razie najlepszy. Fakt faktem, że po pierwsze nie stosujemy, usiądę sobie na lawecie, hop, oh. Z racji tego, że nie stosujemy sobie po prostu takiego szybkiego remontu stada, yy, krowy u nas nawet i sześć lat, siedem lat mają, pięć lat, różnie, to już zależy, czasem dziesięć lat. Krowa jest u nas na, na, na stanowisku. Nie stosujemy też jakiejś super selekcji nasienia, nie mamy wszystkiego sto procent. To też bym mógł powiedzieć, że to jest jakiś tam błąd. Delikatny. Delikatny. Większość krów jest stuprocentowych, jest parę krów, które mają domieszkę, co zaniża tą średnią wydajności i tak dalej. Ale jakby na logiczny punkt widzenia, żeby to tutaj jakieś miało ręce i nogi i sen, sens ta, ta moja wypowiedź, no to pierwszy temat to był ten remont stada. To już wiem, można powiedzieć jakby, może nie, że wiem, tylko można powiedzieć, że po prostu tu jest błąd. To selekcjonowanie nasienia, te, te stuprocentowe, niby drugi błąd. Okej. To są jakieś tam błędy delikatne. Teraz żywienie. Na przykład siano kiszonka mamy zrobioną, mamy zrobioną siano kiszonkę na przykład jedną. Jedną siano kiszonkę mamy zrobioną bez zakiszacza, drugą siano kiszonkę mamy zrobioną z zakiszaczem, tegoroczną. I też już wiele razy robiliśmy z zakiszaczem.
Yy, okrywać folią czy nie okrywać? Okrywać ziemią czy oponami? Okrywać balotami czy nie balotami? Tutaj dylematów pojawia się już multum, yy, bo tych tematów jest naprawdę dużo. Yy, robić silos czy go nie robić? Yy, I tak dalej. Ugniatać taką maszyną czy taką ugniatać? Milion różnych wersji. Ale najważniejsze co do składu. Nieraz badałem kiszonkę z ojcem, którą to mamy bez folii. Po prostu bez folii pryzma. Za chwilę przejdziemy się, to wam pokażę folię bez pryzmy z kukurydzy. Tak jak się robiło kiedyś w P G R-ach, tak jak się robi w Niemczech na biogaz, na biogaz i tak dalej. Skład tej kukurydzy, wartościowy skład tej kukurydzy, czyli wiadomo, kwasy, białko i tak dalej, aminokwasy, inne różne rzeczy, jest idealny. Nie, nie odchodzi jakoś od normy. Nie jest z nim źle. Mykotoksyny, nie ma tragedii. Nie ma jakiejś takiej tragedii. Krowy nie chorują. Nic się im nie dzieje. Skład mleka perfekt, idealny, jest badane, przecież nikt nie oszukuje tego badania, bo mleczarnia i mleczarnia i federacja zrobiłaby jazdę, jakbyś oszukiwał. No nie da się tego zrobić. Białko w normie, yy, tłuszcze w normie, bakterie w normie, wszystko jest elegancko. I teraz mamy dziewięć tysięcy wydajność. To co trzeba zrobić, żeby mieć siedemnaście? I tutaj jest taki bardzo fajny temat, o którym za chwilę po, po, poruszę go, ale najpierw pójdziemy do tej kiszonki z kukurydzy. Wejdziemy sobie na, to, na z tej strony sobie wejdziemy na pryzmę. Ostatnio odkopywałem tam kawałek, żeby pokazać właśnie, ile się zepsuje, jak to wygląda taka pryzma bez folii. I kończąc już ten temat żywienia, pasza, dajemy śrutę rzepakową, dajemy wytłoki, dajemy kiszonkę z kukurydzy. Też dużo kiszonki żeśmy kupili w tym roku od gospodarzy, dużych, małych, średnich, od różnych ludzi, która też jakościowo była świetna, była dobra, miała odpowiednią ilość białka, wszystkiego co trzeba. Czyli jakby nie patrzeć, z żywieniem było wszystko dobrze. Mamy paszowóz, mamy T M R, mamy normalny dój, może nie jest na hali, ale no ten dój na hali, czy dój taki, czy dój taki, no działa na podobnej zasadzie, tak? No podłączasz aparat i jazda. Albo robot, który sam podłącza aparat yy, yy, udojowy. Lub karuzela, gdzie człowiek wjeżdża i tam jest masz dwa razy dwa, nie karuzela, tylko masz yy, bok w bok, jakąś tam halę, dwanaście, dwanaście, dwadzieścia cztery. Milion opcji, miliard opcji w sumie, różnego rodzaju, różnego rodzaju opcje dojenia. Ja se tu wskrobię się. I teraz jesteśmy właśnie na takiej ekopryzmie. Za mną jest ekopryzma, która jest nieokryta folią w ogóle. Kompletnie zero. Nic, nic nie jest na tej pryzmie okryte. Jak widzicie. Jest tak po prostu na dziko.
Na dziko zrobione i koniec. No i ja sobie ostatnio pozwoliłem odkopać trochę i zobaczyć, jakie są straty, jak to wygląda. I doszedłem do pewnego wniosku. Ja już to nawet zmierzyłem. Pokażę wam zresztą. Pokażę wam zresztą moje spostrzeżenie. Ja już to nawet zmierzyłem. I tu jest dokładnie osiem i pół centymetra od góry zepsutego. osiem i pół centymetra. Tu już jest ładna kiszonka. Ładna, sucha, nie szara, tylko ładnego koloru. Ładnie pachnąca i tak dalej. Do czego zmierzam? Te żarcie już mamy. Genetykę mamy omówioną. Jakby zacielanie, nie zacielanie. Jedzenie mamy omówione. Paszowóz mamy. Wszystko jest dobrze. Wszystko jest elegancko. No i teraz tak. Se myślę. Co zrobić? Nadal, nadal, nadal mi przychodzi to pytanie na myśl. Co zrobić, żeby mieć te siedemnaście tysięcy litrów? Rocznie od sztuki zresztą. No i tak zacząłem wertować, szukać, jak to zrobić, co ludzie dają. Zacząłem się interesować. Ojciec też zaczął się zastanawiać, co ci ludzie robią, że oni mają siedemnaście tysięcy litrów. Ja nie wiem. To jest niemożliwe. To jest jeszcze raz tyle. Jak? No i doszliśmy do pewnego wniosku. Doszliśmy do pewnego wniosku, a wniosek jest następujący. Wniosek jest bardzo prosty. A mianowicie do pewnego momentu opłacalność tej produkcji mlecznej ma jakikolwiek sens. Ma jakikolwiek sens i jakikolwiek smak. Ale w pewnym momencie, w pewnym momencie ta opłacalność kupowania produktów do produkcji mleka kompletnie traci sens. A dlaczego? Dajesz śrutę rzepakową, dajesz siano kiszonkę, dajesz wytłoki, dajesz załóżmy słomę do wozu paszowego, dajesz jakieś premiksy, pasze, okej, wszystko fajnie. Oprócz te-, oj, przepraszam. Oprócz tego jeszcze wchodzą w ten skład y, różnego rodzaju inne dziwne dodatki, które są przez żywieniowców, wiadomo, i przez tych wszystkich ludzi, którzy przyjeżdżają do nas na gospodarstwa, y, jest y, po prostu masa dodatków. Jakieś tam, kurde, aminokwasy, wlewki, dodatki do wody, dodatki do żarcia. Oprócz tego muto browarniane, które okropnie jest drogie, to też, to też już straciło sens w ogóle. I te wszystkie dodatki, dodatkowe jakieś tam dziwactwa, wydziwiaństwa, żeby osiągnąć ten duży pułap, ja twierdzę, i mój tato też twierdzi, że to jest tak zwane kupowanie mleka. Bo do pewnego momentu Do pewnego momentu my jesteśmy w stanie wyprodukować coś ekonomicznie. Potem to już jest tylko gonienie wyniku, bo no, jeżeli ty, jeżeli mnie po taniości, czyli nie kupując żadnych jakichś tam wydziwiaństw, nie używając młuta browarnianego, zastąpiliśmy białko śruty rzepakowej, teraz nawet pół na pół dajemy śrutę słonecznikową i śrutę rzepakową, żeby zmniejszyć koszt. A ci ludzie, którzy dają pełno rzeczy, no to ten koszt mają przecież jeszcze większy. To gdzie oni zarabiają? To jest pytanie, gdzie oni zarabiają? To mnie naprawdę zastanawia, no bo oni nie mają za mleko trzy złote płacone, czy trzy pięćdziesiąt. Takich rzeczy nie ma na świecie. My mamy ponad dwa złote, większość gospodarzy ma ponad dwa złote. Mniejszy gospodarz, który to ma dziesięć krów, dwanaście, piętnaście, pięćdziesiąt, będzie miał złoty osiemdziesiąt, złoty sześćdziesiąt. I te rekordowe gospodarstwa, no tak jak mówię, one nie dostają trzy pięćdziesiąt za litr, no bo to mleko nie jest jakieś złote, ono składem jest podobne, ono się prawie niczym nie różni. Więc to jest takie clue całej rozmowy na temat mleka. No i teraz jest pytanie, czy będąc rolnikiem chcesz gonić ten wynik i powiedzieć, nie, no ja muszę mieć dwanaście, piętnaście tysięcy, muszę mieć, muszę być w książce federacyjnej, gdzieś tam u góry, bo ja muszę, muszę tam być, muszę być na trzecim miejscu, na drugim, piątym. Pytanie jest takie, może ktoś mi w komentarzu wytłumaczy, może ktoś mi odpowie w formie filmu, może ktoś napisze do mnie prywatnie, jak będzie chciał, na przykład miał ochotę, wytłumaczyć mi, jak to właśnie się robi i jaka to, jakie to jest przełożenie na pieniądze. Bo dla mnie to sensu nie ma kupowanie mleka, to jest tylko przewalanie pieniędzy. Kupujesz dodatkowe rzeczy, nie wiadomo jakie, potem i tak krowa daje mleko, masz trochę tego mleka więcej, fakt faktem, ale to mleko jest w tej samej cenie, a ty wydałeś bardzo dużo pieniędzy na to, żeby tego mleka mieć dużo. Czyli puenta rozmowy, kupiłeś mleko. I tym miłym akcentem i taką zagwozdką oraz zastanowieniem się w sumie na, na temat mleka zakończymy ten film. Jak ktoś ma ochotę, może, może, nie musi, zasubskrybować kanał. Jak ktoś ma ochotę, może także kliknąć dzwoneczek, żeby mu się wyświetlało to na bieżąco, żeby mógł oglądać moje filmy. Poruszamy tu różne tematy, a niebawem, tak jak mówię, trochę, jeszcze trochę i ruszam z tym moim programem i będę już robił odcinki. Będę już robił odcinki u mnie na, na, na koncie na YouTubie. Będzie ciesz, ciekawie i śmiesznie. Już nie będę zamulał, opowiadał jakichś tam różnych rzeczy, bo tego jest pełno na wszystkich kanałach. Chcę zrobić coś innego, ale o tym się dowiecie niebawem. Jeszcze trochę. Jak będzie pięćdziesiąt tysięcy subów, to dopiero z tym ruszam. Już mam wszystko praktycznie przygotowane, od A do Z, przemyślane, jak to zrobić, co, jak i w ogóle. I będziemy działać. Jeżeli ktoś ma ochotę się podzielić takimi informacjami lub ma takie informacje, jak to się dzieje, jakim cudem to się dzieje, że nagle są wyniki po nie wiadomo ile, I co na to wpływa przede wszystkim i ile, jeżeli ktoś, ktoś ma taki wynik, i ile on wydaje na ten litr mleka. Bo wiadomo, no dwójkę kosztuje, to on jak wyda złoty dziewięćdziesiąt osiem, to ma dwa grosze zarobku. <laughs> No i taka jest prawda. Tyle. Jak zwykle przypominam o tym subiku, o dzwoneczku. Ja się z wami żegnam. Piękny, słoneczny dzień. Siano kiszonka już jedna zrobiona. Yy, pięknie rośnie. Yy, kolejny pokos, ponieważ u nas ostatnimi czasy mniej więcej dwieście, przeszło dwieście litrów wody spadło przez ostatni powiedzmy miesiąc. Można tak rzec. Przez ostatni miesiąc około dwieście litrów wody spadło w Wielkopolsce, tu u nas, więc darzy się nam. I życzę wam tego wszystkiego, żeby też wam się darzyło, żeby padało. Oczywiście nie podczas siano, sianokosów, bo to by był pech. Wszystkiego dobrego wam życzę. Pozdro.